Siema, ja jestem Koza, to jest kanał Koza Stream, a to jest kolejny odcinek kariery, która na tym kanale pojawia się codziennie, więc jeżeli to wiesz, no to znaczy, że jesteś stałym bywalcem. Jedyne, co powinieneś zrobić w tym momencie, to zostawić łapki w górę. Jeżeli o tym nie wiesz, to zapraszam cię do subskrypcji tego kanału, żeby być na bieżąco. Materiały codziennie o szóstej rano, chyba że na przykład zapomnę wstawić materiał, tak jak czasami mi się zdarza, że nagram materiały do przodu, a potem zapomnę ich wrzucić do internetu. Tak czy siak, dobra, to już jest nieważne. Ważne jest to, że teraz czeka nas mecz z, z Ipswich. Jak widzicie, jest to mecz w Wigilię Wigilii, e, ale to, co jest dla nas w tym momencie najistotniejsze, to fakt, że powinniśmy rozejrzeć się za zawodnikami, którym kończą się kontrakty i to jest coś, co powinienem zrobić zdecydowanie szybciej, e, no ale jak zwykle przez to, że ja to ja, to muszę zrobić to dopiero teraz, dlatego em, usuwamy wytyczną dla skauta, ponieważ em, nie poszukujemy w tym momencie obiecujących zawodników, teraz poszukujemy dziadów, teraz poszukujemy gości, którym kontrakty się kończą, dlatego też e, dwadzieścia trzy lata minimum, żebyśmy tych em, zawodników mogli znaleźć. Tak naprawdę górnej granicy wieku tutaj aż tak bardzo nie będziemy sobie stawiali, e, ponieważ e, no w tym momencie nie jest to dla nas do końca aż tak bardzo istotne. Mogą to być zawodnicy doświadczeni. Dla mnie em, nie ma z tym e, problemu. Tak naprawdę e, tutaj jeśli chodzi o atrybuty, możemy dać członków podstawowych, albo nawet możemy nie dawać nic. Zobaczymy, co nam znajdzie komputer. E, to jest bardzo szeroki zakres poszukiwań, ale mam nadzieję, że dzięki temu uda nam się znaleźć e, naprawdę sporą liczbę graczy z różnych E, tylko nie chcę prawego obrońcy, nie chcę, nie, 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 bo tutaj ja zrąbałem troszeczkę, edytuj wytyczną, ja nie chcę tu prawego obrońcy, to dowolna pozycja. E, no i oczywiście klikając kwadrat wszystko sobie zepsułem i muszę robić to od początku. E, no dobra, trzydzieści pięć, wszystko jest w takim razie dobrze e, i w tym momencie mamy wytyczną, która mnie interesuje i miejmy nadzieję, że jak najszybciej nasi skauci podziałają, znajdując nam tych odpowiednich zawodników. E, to co istotne, w biurze znajduje się także informacja o kończących się kontraktach zawodników, jednak e, jeśli się na to spojrzycie, to tutaj, zresztą omawialiśmy to w poprzednim materiale, mamy e, piłkarzy, którzy... E, no właśnie, to są piłkarze, którzy w tym momencie m, tak naprawdę, jeżeli znajdą nowy klub, to nas to nie zaboli. Jeżeli jakby oni odejdą, em, to nie widzę z tym, nie widzę w tym żadnego problemu, em, a jeżeli nie, to po prostu pod koniec sezonu z nimi podpiszemy umowę. Oni mają wolną drogę dalej e, i jeżeli chcą zadecydować o swojej przyszłości w inny sposób, to mogą to zrobić i my tutaj nie chcemy im robić żadnych przeszkód. Em, jesteśmy gotowi na kolejne spotkanie, jednak tu dokonać musimy paru e, istotnych zmian, ponieważ paru zawodników jest po prostu lekko podmęczonych, a oczywiście nie chcemy ryzykować ich em, ewentualnymi kontuzjami. Hughes em, to jest piłkarz, który prawdopodobnie od nas odejdzie, ale dopóki tutaj jest, nie mam zamiaru go jakoś wyrzucać z tego składu. E, no, musimy te, jakoś to poukładać, żeby miało to ręce i nogi. Wydaje mi się, że w tym e, zestawieniu wygląda to wszystko bardzo przyzwoicie. Dobrze pamiętam, że jest kontuzjowany Collins? Tak jest, dobrze pamiętam. Em, wiem, że wy chcecie, żebym tak samo jeszcze trenował Brina. Widzę te komentarze, że on ma ba- bardzo wysoki potencjał, ale słuchajcie, no e, nie jesteśmy w stanie trenować wszystkich naraz. Na razie podjąłem takie decyzje.
Ale widząc głos ludu, który mówi trenuj Brina, na pewno przy kolejnych zmianach treningowych będę go uwzględniał. Jak na razie z Ipswich Cheltenham remisuje jeden do jednego, strzela bramkę z rzutu karnego Maguire, który za niedługo odejdzie od nas, no co jest bardzo, no nie powiem, że niepokojące, no bo oczywiście jesteśmy na to gotowi i jakby braliśmy to pod uwagę, no ale trzeba będzie się z nim pożegnać i to jest na pewno, i to jest na pewno informacja, no, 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 no może nie smutna, ale... Ale to będzie wielki krok, jeśli chodzi o ten nasz zespół. A teraz gramy, słuchajcie, z Nottingham. Sytuacja w lidze wygląda źle, nie ma co się oszukiwać, słuchajcie, bo jesteśmy tutaj w tym sezonie już po to, żeby walczyć o awans, a jak na razie tego awansu nie widać. Na ten mecz musimy, mimo tego, że gramy u siebie, wyjść najmocniejszym zestawieniem i robimy to dlatego, że liga jest dla nas ważniejsza. Ja wiem, że zaraz czeka nas spotkanie z Liverpoolem i oczywiście to jest istotny mecz, no bo można się zawsze zaprezentować i tak dalej, bla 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 bla, ale my na ten mecz jakby... No nie, że jesteśmy skazani, no nie, no jesteśmy skazani na porażkę, no jeszcze nie jesteśmy w stanie z takimi zespołami jak The Reds rywalizować, dlatego też em, wszystkie ręce na pokład, jeśli chodzi o spotkanie z... Jeśli chodzi o spotkanie z, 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 z Nottingham, a na Liverpool wyjdziemy prawdopodobnie dużą częścią też młodzieży, na pewno wyjdziemy rezerwowym golkiperem, ponieważ władują tyle Wilsonowi, że ten no jakby, żeby się nie załamał chłopak, więc musimy się do tego meczu przygotować. A na razie konferencja prasowa. Lopez Huesca ostatnio imponuje formą, czy zobaczymy go dziś na boisku? Rotacja to podstawa, no i to jest właśnie, przy, przy, właśnie to, do czego dążymy. Eee, ponieważ jest to dla nas istotne, żeby Lopez Huesca też odpoczął sobie, bo to jest ważny zawodnik. Od moich zawodników spróbować to nasz obowiązek. Tyle damy. E, jakby zawsze parlamentarne wypowiedzi, które mają budować nasz zespół, e, jest to absolutnie bez sensu, słuchajcie, żeby robić cokolwiek innego. E, dobra, jesteśmy w takim razie gotowi na mecz z Nottingham. E, miejmy nadzieję, że uda nam się tutaj wygrać. Bardzo dobra forma naszych rywali. Trzy ostatnie mecze to zwycięstwa, ale tu remis, niestety. Cieszę oczywiście to, że Lionetti wpisuje się na listę strzelców. Ten nasz Zola strzela znowuż i jakby on po to tutaj jest i to jest fantastyczna informacja, że, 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 że on działa w tej naszej formacji, ale no martwi, martwi, słuchajcie, to, że nie udało nam się wygrać u siebie. Tutaj do, przed meczem z Liverpoolem dokonamy wielu, wielu zmian. Lopez Huesca, jego nie chciałbym widzieć w podstawie, ale chyba, chyba go jednak zobaczymy. Na prawej obronie na pewno wystąpi sobie Susek. Hughes wystąpi w podstawie. Lopez Huesca i Nuri. No wolałbym nie ryzykować dwoma zawodnikami z pierwszego składu, więc Francuz sobie odpocznie. Debayo zobaczymy. W środku pomocy chciałbym, żeby wystąpił sobie Brum. Skoro może wystąpić, niech wystąpi. Zagra Thomas. Garnera także zobaczymy z prawej strony. Może być, może być Cooper. Na napadzie oczywiście mamy możliwość, wiecie co, zagrania jeszcze tym Maguire'em, więc go sobie tutaj wykorzystajmy. Z lewej strony chciałbym zobaczyć tutaj jednego z tych młodych, bo tutaj gdzieś powinien być, powinien być, powinien być, no właśnie kto? Baker, tylko Baker jest jako kto?
S P O P P, a ty, ty możesz grać lewą stronę. No właśnie, więc się wy tutaj, chłopaki, zmieńcie. Bardzo, bardzo, bardzo dziwny skład wyjdzie na to spotkanie, ale no co mogę powiedzieć? Nie jesteśmy w stanie nawiązać tutaj równej walki, no nie oszukujmy się, jakby no to jest jednak mecz, który, który skończy się bardzo wysokim zwycięstwem Liverpoolu, mimo że gramy u siebie, więc ja nie widzę powodu, dla którego mamy tutaj wychodzić, wiecie, najmocniejszym składem i psuć sobie ten skład. Lepiej wyjść czymś takim, jeżeli mamy wygrać, to wygramy, a, a raczej nie mamy wygrać. Taka jest niestety smutna prawda. Cheltenham kontra Liverpool, mecz kończy się wynikiem zero do trzech. Garner kontuzjowany i to jest absolutnie fatalna informacja. Swoją drogą zobaczcie, że oni na nas wyszli najmocniejszym swoim składem, bo był Alisson, Pereira, e, Varane, Robertson, Grujic, Zieliński, Owar, e, a w zasadzie Ła, e, albo Oła, e, Roberto Firmino, Momo Salah, Oyarzabal. E, na boisku pojawił się także Leao, więc naprawdę tutaj, no, no nieważne jaką jedenastką byśmy wyszli, e, to, to, to warunki postawione przez Czerwone Diabły, to, to, to był po prostu, no, przez Czerwone Diabły, o Boże, teraz wszyscy kibice, przez The Reds oczywiście. Ehm, no, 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 no były takie, żebyśmy nie byli w stanie tutaj e, powalczyć. Mamy za to teraz ofertę, słuchajcie, ofertę transferową e, za Hughesa i to jest oferta bardzo problematyczna, ponieważ nasz główny środkowy obrońca w tym momencie, czyli Garner, naderwał pachwinę i wypada na dwa miesiące. To jest w ogóle bardzo fajna oferta za Hughesa, e, bo pięć milionów sześćset tysięcy to jest na pewno powyżej jego wartości. Tak też jest. Mm, aczkolwiek ja bym wolał za niego odrobinkę więcej. Wydaje mi się, że siedem dwieście i tutaj sześć sześćset. Em, to by były bardzo fajne pieniądze, gdybyśmy byli w stanie za niego wyciągnąć. E, I zobaczymy, słuchajcie. Na pewno będziemy musieli się podratować jakimś piłkarzem, ale ja tutaj nie wykluczam wypożyczenia. E, no to jest ciekawa sytuacja, jakby... No trochę nie spodziewałem się takiego obrotu spraw, dając tego Garnera do środka, e, ale widać, że były czerwony diabeł, e, prawdziwy czerwony diabeł z Manchester United, tutaj chciał powalczyć w meczu z The Reds, no i niestety powalczył na tyle ofiarnie, że wypada na dwa miesiące. Dobra, no ważne informacje o rynku transferowym. Szkoda, że nie dostajemy tutaj informacji o tych zawodnikach, którzy odchodzą, no bo jednak sporo ich odchodzi. Comiesięczny raport o juniorach też wygląda tutaj ciekawie, na przykład George Moore może być przyzwoitym zawodnikiem, tak patrząc. Ja tych juniorów, przyznam szczerze, podpiszę wszystkich z tego prostego powodu, że myślę, że to może wpłynąć pozytywnie na zarząd i na to, że oni widzą ten rozwój młodzieży i tak dalej, i tak dalej. To nie są w naszym przypadku teraz żadne pieniądze, więc niech chłopaki sobie tutaj wskoczą i zobaczcie, jakie to ma od razu wpływ, jaki to ma od razu wpływ właśnie na podejście włodarzy klubu do naszego zespołu. Jak widzicie, już z czerwonego jesteśmy na pięknym, szarym kolorze zwiastującym prawdopodobnie niezwolnienie nas.
Akurat ten jeden raz, kiedy nagrywam nie zasłonię rolet, to wychodzi słońce i daje mi prosto w twarz. Dobrze, ale my się skupmy, słuchajcie, na tym, co istotne. Nad meczem z Cardiff City. E, Walijczycy są pod nami bezpośrednio, cztery punkty, e, miejsce dzies- dziesiąte, czyli no tak samo, raczej, chociaż może Cardiff akurat jest usatysfakcjonowany. No my nie, no bo my, my próbujemy, słuchajcie, my próbujemy wygrzebać się gdzieś w te górne rejony tabeli. Chcemy walczyć o ten awans, ale czy nam się to uda? To jest bardzo dobre pytanie. Jak na razie zobaczmy. Chce Wilson wystąpić w tym spotkaniu i to jest oczywiste, to jest oczywista oczywistość, że młody Anglik pokaże się tutaj w tym składzie, no bo wyjdziemy naszym podstawowym zestawieniem. Pojawia się w naszym zespole też nasz nowy prawy obrońca, Łukasz Piszczek, zwany również Żynelem, który będzie walczył ze Stokelyem o to, kto będzie podstawowym naszym zawodnikiem tutaj. Dalej, Hesketh zmieni się oczywiście tutaj z Dembele, jeśli mogę tylko to zrobić. A Dembele jest powołany. Czemu go tutaj nie ma? Czy ja go sprzedałem? Tak się chyba wydarzyło, że ja go sprzedałem. Tak jest, tak jest, tak jest. E, bo tutaj musimy dać więcej po prostu, e, jakby robimy już troszeczkę wymianę pokoleniową. Dobra, dobra, dobra. E, czy już kojarzę, w którym miejscu tutaj jesteśmy? Zapomniałem zwyczajnie, że sprzedałem tamtego zawodnika. E, no dobra, słuchajcie, środek obrony, no to oczywiście w tym momencie będzie Tanganga. E, lewa obro- lewy środkowy obrońca to będzie Lopez Huesca, Ait Nuri, e, Żynel ze Stokelyem będą walczyli o, o miejsce w podstawowym składzie. No wygląda to naprawdę bardzo przyzwoicie, jeśli chodzi o podstawę, ale teraz brakuje nam e, po pierwsze paru solidniejszych rezerwowych, a po drugie brakuje nam e, środkowego obrońcy, a po trzecie brakuje nam jeszcze moim zdaniem jakby tego jednego piłkarza, który będzie w stanie podnieść ogólny poziom tego naszego zespołu wyżej. Kogoś w miejsce na przykład Bogusza, kto będzie, kto będzie po prostu punktował nam, znaczy strzelał, albo na prawe skrzydło ktoś by nam się przydał. Ja wiem, że mamy tego zawodnika, który się ładnie rozwija, ale jakby ktoś gotowy, wydaje mi się, Ehm, ktoś gotowy, wydaje mi się, byłby przydatny. Tak czy siak, słuchajcie, skupmy się teraz na tym, jakich zawodników mamy tutaj wyskautowanych i czy jest tutaj ktoś, kogo chciałbym podpisać e, z nazwisk, które komputer nam tu proponuje. Mamy bardzo dużo zawodników z em, polskiej ligi, e, ale umówmy się, no to nie są piłkarze, po których w pierwszej kolejności chcielibyśmy sięgać, e, ale już na przykład taki em, Diogo może być kimś ciekawym. Niech nam go podobserwuje nasz scout, bo wydaje się, że tutaj możemy mieć do czynienia z kimś naprawdę ciekawym. Enzo Zidane to byłby na pewno e, bardzo fascynujący ruch z powodów transferowych, gdy, znaczy z powodów marketingowych, gdybyśmy byli w stanie ściągnąć do siebie Zidana. E, zobaczmy napastników, czy tutaj znajdzie się ktoś, e, kto w jakiś sposób mógłby nas zainteresować, ale jak widzicie, na razie tutaj e, nie mamy piłkarzy, którzy jakkolwiek przykuwaliby moją uwagę. Myślałem, że tutaj znajdziemy chociaż jedno większe nazwisko, oczywiście Zidane to jest bardzo duże nazwisko, ale sami rozumiecie, o kogo mi chodzi. E, Jordi Clasie, zawodnik z przeszłością w lidze angielskiej. E, prześledźmy go sobie. Ja zdaję sobie sprawę, że to jest piłkarz trochę bardziej doświadczony, ale również o takich powinniśmy e, myśleć. Myślę, że Mac P-, e, Person byłby na pewno graczem, który do nas pasuje, ale tutaj widzę, że on, e, będzie szukał sobie, em, nowego pracodawcy. Zobaczmy tutaj bezpośrednio u scoutów, czy są piłkarze, którzy mogliby nas zainteresować. E, Polska, Dania, ale my nie daliśmy żadnego skauta do Anglii i to jest teraz nasz główny problem, że my tam nie pozostawiliśmy sobie skauta, bo przecież my ich poprzenosiliśmy, bo przecież tutaj mamy skautów, którzy byli w, e, którzy byli w innych już krajach, bo w tych, które nas najbardziej interesowały, już, już nie było kogo szukać, więc jak najszybciej musimy tych zawodników poprzenosić w interesujące nas rejony, czyli oczywiście Francja, em, tego z Portugalii tak samo jak najszybciej musimy wyekspediować. E, teraz Holandię mamy zajętą, ale jeszcze przydałoby nam się spojrzeć na Szkocję, ponieważ tam na przykład komuś z Celticu albo z Glasgow mógłby się kończyć kontrakt, więc mam nadzieję, że oni jeszcze zdążą znaleźć nam piłkarzy, którzy nas będą interesowali. Temu piłkarzowi kończy się kontrakt, on może być bardzo ciekawy, niech nam go jak najszybciej też nasz scout obserwuje. E, zobaczmy sobie także tego środkowego obrońcę, a nuż tutaj będziemy mieli, e, kolejnego Virgila van Dijk'a. E, tak samo spójrzmy sobie na tego Tapie, e, bo naprawdę holenderska liga, jak dobrze wiemy, kryje w sobie naprawdę przyzwoite talenty, więc, e, warto mieć tych zawodników, e, pod, pod naszą lupą. Tak więc teraz, teraz czeka nas to, e, co najtrudniejsze w tych karierach, co zawsze powtarzam, czyli oczywiście, e, czeka nas czekanie. Em, to, co dla mnie jest jeszcze bardzo istotne, y, musimy zobaczyć sobie ligę angielską i te największe kluby. Bo to jest dla mnie teraz ważne, żebyśmy spojrzeli się, e, czy któryś z tych wielkich zespołów, jak na przykład Manchester United, ma jakiegoś środkowego obrońcę, którego byłby gotowy nam wypożyczyć. Ja jestem w stanie teraz e, do końca sezonu płacić spore pieniądze za jednego z tych wypożyczonych zawodników. Jesteśmy w stanie to zrobić. E, ofertę z klubu Southampton ma Savic, e, ale gdyby byli w stanie nam wypożyczyć oczywiście nie Jonathana Taha, ale na przykład takiego Savicza, to dla nas byłoby to zbawienne, bo wtedy możemy się tego naszego Hughesa nieszczęsnego pozbyć i daje to nam zdecydowanie większe miejsce do em, manewru. Myśleliśmy o wypożyczeniu Azpilicuety. To na pewno byłby zawodnik, który by bardzo fajnie wpłynął na ten nasz zespół, ale no nie do końca jesteśmy w stanie to zrobić. E, Eric Garcia, prześledźmy go sobie, zobaczmy, jak on wygląda. No tutaj dosyć dużym wyzwaniem są oczywiście em, zarobki tych zawodników. No nie ma co się oszukiwać, po prostu tutaj chłopaki zarabiają tak tłusty kwicior, że to jest pensja niemalże całej naszej jedenastki, na przykład taki Jesus Vallejo sto czterdzieści tysięcy, to są naprawdę ogromne, ogromne pieniądze. E, zobaczmy, co tutaj ma e, dla nas teraz Liverpool e, do zaoferowania. Hector Bellerin znalazł się w ekipie The Reds, okej, ciekawie. E, my zobaczmy sobie na przykład takiego Osorio. Nie widzę tutaj w ogóle angielskiej młodzieży za bardzo, e, ale zobaczmy sobie tego Nathaniela Phillipsa. E, No ale sami widzicie, że tutaj te kluby no za bardzo nie myślą o młodych piłkarzach. Sepp Vandenberg, na przykład może to być ktoś. E, mamy Marco Widę, wykazuje wielki potencjał. Okej, okej, to mi się podoba. To już tutaj e, przykładamy do niego na pewno e, dużo uwagi. Zobaczmy, Leicester raczej tutaj nas nie będzie, chociaż może w Leicester jest jakiś... Mówi Leicester, klika Fulham, ale może Fulham ktoś będzie. Słuchajcie, nie skreślajmy. Nie skreślajmy też takiego Fulham, może tutaj znajdzie się ktoś ciekawy. Na przykład Ben Godfrey może być zawodnikiem, który w jakiś sposób nam się e, tutaj może przydać. E, więc e, przyjrzyjmy sobie to dalej, jakby rozbudujmy sobie tą sieć scoutingu naprawdę mocno. E, dajmy sobie czas, a, a nuż uda nam się kogoś tutaj e, ciekawego znaleźć, aczkolwiek widzę, że scout już nasz niestety e, no, no nie, nie ma już, nie ma już slotów na to, żeby żeby, żeby sprawdzać potencjały tych zawodników, ale jest, proszę bardzo, e, Todibo, to jest na pewno to jest na pewno zawodnik ciekawy i gdyby nam się Todibo udało wypożyczyć, to naprawdę nie będę narzekał, bo wydaje mi się, że tutaj możemy mieć do czynienia z naprawdę niezłym talentem. Tak więc e, na spokojnie, jakby zbudowaliśmy sobie całą tą siatkę, więc ważne, żebyśmy teraz byli w stanie E, ważne, żebyśmy byli teraz w stanie coś z tego wykorzystać. No niestety, jak widzicie, kontuzje dosyć mocno nas tutaj em, dojeżdżają, bo trzech naprawdę istotnych dla nas, inaczej, dwóch bardzo istotnych i jeden istotny zawodnik wypadli z gry z powodów urazów. No ale nadal nie uważam, że nie możemy narzekać na to, że jak to wygląda, bo wygląda to wszystko naprawdę nieźle. No i czas też wybrać kapitana naszej drużyny. Tutaj został wyznaczony Bowden, ale ja nie ukrywam, że Tanganga wydaje mi się być em, właściwym Ehm, wydaje mi się być wydaje mi się być prawdziwym, znaczy wydaje mi się być właściwym tutaj em, kandydatem. No nic, jedziemy, słuchajcie, do Walii, zobaczmy więc, jak to będzie wyglądało. E, jesteśmy gotowi na to spotkanie i mecz ten remisujemy, tak dla odmiany jeden do jednego, naprawdę. No tutaj mamy niezwykłą łatwość y, do dzielenia się punktami z, z innymi. Brak wygranej rozczarowuje. Pracuj nad sobą, Wilson. Ty jesteś też bardzo istotnym elementem tego zespołu, a Stoke City próbuje wyciągnąć od nas Hughesa, bo to naprawdę nie jest zły piłkarz. Ehm, zlećmy, zlećmy, słuchajcie, bo Stoke City jest o tyle niewygodnym tutaj partnerem do rozmów, że to jest zespół z naszej ligi, więc wolałbym, żeby oni dali mi zdecydowanie więcej pieniędzy. Chociaż czy oni są jeszcze z naszej ligi? To jest dobre pytanie. Wydaje mi się, że to już jest Premier League, że to już jest najwyższa klasa rozgrywkowa, a, a, a nie nasze, nie nasze buty. Nie, Stoke City jeszcze nie, aczkolwiek są na dobrej drodze, żeby powrócić do Premier League. Morgan Cooper przypomina mi o treningach, za co bardzo dziękuję. Mamy teraz, słuchajcie, możliwość rozwijania innych piłkarzy, więc na początku to, co najważniejsze, rozwijmy sobie tego Bakera.
ponieważ on także ma duże możliwości, więc jakby inwestujmy, inwestujmy czas, słuchajcie, w tych piłkarzy, bo nawet jeśli nic z nich nie będzie, to będę miał ja z nich po prostu pociechę w postaci em, dużych pieniędzy. Em, ten Crow też ma całkiem fajny potencjał z tego co pamiętam, więc dajmy mu jeden trening, a nuż z niego coś będzie, e, więc pozbędziemy się na razie stąd tego Coopera. Zobaczmy, czy Żynela możemy rozwijać. Żynel tak samo, em, może się jeszcze tutaj poprawić, więc jak widzicie, E, tutaj naprawdę wygląda to wszystko bardzo ciekawie, jeśli chodzi o, chodzi o tych zawodników. No mamy tutaj naprawdę mnóstwo piłkarzy, którzy mogą wychodzić na te wyższe poziomy, tylko jest inny problem, że tych slotów treningowych jest absolutnie za mało i to jest coś, na co ja ciągle narzekam, ale jest to bardzo, bardzo źle rozwiązane kolejną FIFA z rzędu. Na pewno adept gry ofensywne to jest coś, na co będziemy stawiali u em, teraz Bogusza, bo to jest kolejny piłkarz, którego powinniśmy rozwijać. I wydaje mi się, że skoro Lionetti jest jedynym napadziorem, to tutaj powinniśmy w niego sporo zainwestować, żeby się jeszcze chłopak rozwinął, aczkolwiek dałem mu zły trening, więc zaraz to zmienimy. I chciałbym zobaczyć też, na ile stać tego Robertsa, żebyśmy mieli jednak em, tego rezerwowego napadziora tutaj w miarę użytecznego, więc em, dosyć mocno rozbiliśmy te treningi, ale to też pozwoli nam wyselekcjonować tych piłkarzy, na których najbardziej yy, powinniśmy stawiać. Na przykład Bogusz wbija już siedemdziesiąt pięć po tym jednym treningu, co jest dla mnie bardzo, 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 bardzo istotne. No bo troszeczkę jednak odstawał od tej jedenastki, będąc jedynym piłkarzem, który nie miał tej, nazwijmy to, złotej karty. E, kartki. E, ka karty, jakiej kartki? E, dostałem ofertę, a nie, to, to, już, to, już, to już wiemy. E, Klub Cheltenham nadal bez porażki. No nie wierzę, że my jesteśmy bez porażki. Tutaj jakieś chyba w tym miesiącu albo o czymś takim mówimy, ponieważ my już zaliczyliśmy porażek pięć w tym sezonie, więc e, naprawdę no, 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 to już, już parę się znalazło. E, no dobra, czekamy, słuchajcie. Piemonte Calcio dokonało też jakiegoś istotnego transferu, coś czuję, bo raczej bez powodu tam się nie pokazali. E, a my mamy ofertę transferu za Jaya Wrighta. Jay Wright to jest chyba ten środkowy nasz napastnik. E, nie, S P, S P D e, akceptuję. Jeżeli oni go chcą, to ja go bardzo chętnie zaakceptuję, bo, bo to jest gościu, którego my w ogóle nie potrzebujemy, w którego nie będziemy inwestowali. On tutaj jest po to, żeby zarząd był z nas zadowolony, a teraz czas na spotkania z Derby County. E, zaraz będziemy wiedzieli. E, Hughes żąda transferu, no my o tym rozmawiamy i dogadałem sprzedaż. No do Stoke City, słuchajcie, musimy go wysłać za te pieniądze. No ale to powoduje niemały ból głowy, bo tak naprawdę zostajemy z jednym nominalnym środkowym obrońcą w postaci Tangangi, z Łeską, a potem nie ma już nikogo, no bo oczywiście jest cały czas em, jest cały czas ten nasz e, Garner, ale on jest kontuzjowany na, na najbliższy jeszcze pewnie miesiąc, więc em, troszeczkę, troszeczkę może to być problematyczne, że ta kadra jest taka wąska, ale z drugiej strony, czy potrzebujemy też dużo szerszej? W tym sezonie nie jestem przekonany. Wright został wypożyczony, to oczywiście bardzo cieszy. Hughes został sprzedany, więc cztery miliony czterysta tysięcy lądują na naszym koncie, więc to jest naprawdę pokaźna gotowa, która do nas wpada. My gramy teraz z Derby County, jeden z naszych zawodników jest Jest zdolny do gry i to jest oczywiście Susek, który też został gdzieś tam poturbowany. Ja nawet nie zauważyłem gdzie i kiedy. No a to jest bardzo zła informacja, no bo kolejnego gracza tracimy, więc robi nam się naprawdę bardzo, bardzo duży szpital. Zobaczmy, czy już powalczyli coś nasi agenci tutaj na rynku, czy znaleźliśmy może kogoś, kto wyglądałby całkiem ciekawie z tych piłkarzy, których moglibyśmy ściągnąć. Ehm, czy jest tutaj jakieś nazwisko, które byśmy w jakiś sposób kojarzyli? jedenaście dni wszędzie tutaj do końca tych scoutingów, bo to są te e, scoutingi międzynarodowe. E, jeśli chodzi o golkiperów, wątpię, żebyśmy tutaj znaleźli kogoś, kto w jakikolwiek sposób mógłby nas interesować. No może ten, no niech nam go przeobserwuje bram, e, na, nasz, e, nasz scout. Jeśli chodzi o środkowych obrońców, tutaj mamy tego Niemca, ale jego niestety podpisać nie będziemy mogli, niezależnie od tego. Ym, więc, więc lećmy dalej. Ten Garcia, pozostało trzydzieści plus dni? Co wy, co wy z nim macie tam? Te, co tam się dzieje z nim? Bartosz Bereszyński oczywiście jest już przez nas e, znanym zawodnikiem, e, ale no my go nie potrzebujemy w ogóle. Tutaj nie żałuję, słuchajcie, ten dużą Sterling bardzo dobrze, że go nie kupiłem. Wy narzekaliście, że ja go nie kupiłem, w komentarzach widziałem bardzo duże niezadowolenie, a zobaczcie, że nasz już Stokely jest lepszy od niego w tym momencie, a nie potrzebował na, na to naprawdę dużo czasu. Dobra, gramy z Derby County, zobaczmy więc, jak będzie wyglądało to spotkanie. Dwie porażki z rzędu zaliczyli nasi rywale, coś czuję, że tutaj znów podzielimy się z nimi punktami, czyż nie? Nie, bo udaje nam się wygrać. Lionetti i Stevie G wpisują się na listę strzelców, co oczywiście bardzo mnie cieszy z tego powodu, że wreszcie, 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 wreszcie zdobywamy te trzy punkty. Ehm, zwiększyliśmy wartość klubu, no nic dziwnego, słuchajcie, jakby, e, że zarząd jest z tego powodu zadowolony, bo dziwne by było, gdyby nie udało nam się tej wartości e, zwiększyć, biorąc pod uwagę to, e, jak ten klub sportowo rozwija się w naprawdę nienaganny sposób. No i zobaczmy, słuchajcie, zobaczmy, co nas tutaj czeka dalej. No, powoli, powoli, powoli gonimy Nottingham, ale już do takiego Swansea tracimy naprawdę sporo punktów, więc tutaj będzie niezwykle ciężko, żeby to wszystko ogarnąć. Sterling obiektem zainteresowania, ale nas on nie interesuje. Victor Gomez prowadzi rozmowy z klubem Braga, ale to jest ten prawy obrońca, z tego co pamiętam, z West Hamu, czyli ktoś, kto nas absolutnie już nie interesuje, bo tą pozycję mamy naprawdę zabitą przez Stokeleya i Żynela, więc tutaj naprawdę nie ma co się martwić, ale powód do zmartwień to plaster przy nazwisku Bogusz, tak więc zobaczmy, na ile tracimy Polaka, który zdobył bramkę i naprawdę fajnie tutaj funkcjonuje w tym zespole, więc jestem naprawdę ciekawy. Tracimy go na pięć tygodni, a na zawsze tracimy Debayo, czyli warto pożegnać jednego z tych piłkarzy, który był z nami od początku. Nie robimy mu problemu z odejściem, tak jak się umawialiśmy. Jedyne, co możemy mu powiedzieć, to powodzenia i dziękujemy za piękną przygodę, tak jak ja dziękuję wam za ten odcinek. Jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Zapraszam do subskrypcji tego kanału, żeby być na bieżąco. A teraz to było na tyle. Widzimy się jutro o szóstej rano. Na razie, piona!